Zosia Meler. Ku pamięci ojca strażaka. Och, gdyby tak chociaż raz można było cofnąć czas, poczuć ciepło twojej miłości, wtulić w ramiona, posłuchać bicia serca, które tak bardzo kochało mnie, a zatrzymało nagle, mając zaledwie 44 lat. W listopadowy dzień. Rano byłeś w pełni sił, pracowałeś, wieczorem już odszedłeś, zostawiając tylko wspomnienia, których nikt nie zdoła odebrać mi, wymazać z pamięci, że byłeś wzorcem dla wszystkich. Podczas pożaru biegłeś jako pierwszy, ratowałeś dobytek, gasiłeś płomienie. Pamiętam taki szczególny dzień, jak matula prosiła: nie idź, zostań w domu, dzieci potrzebują cię. Nie posłuchałeś. Alarm syreny wzywał cię. Pamiętam, jak schowała strażacki pas w nadziei, że nie pójdziesz na defiladę organizowaną z okazji świętowania Strażackiego Dnia i zostaniesz z rodziną w domu. Lecz ty i tak zrobiłeś po swojemu. Uciekłeś bez pasa. Nie ma już ciebie wśród nas. Wierzę, że jesteś w niebie. Z okazji Dnia Ojca pragnę powiedzieć, że jestem dumna z twojej odwagi. Myślami niemal co dzień wspominam wspólnie spędzone chwile. Patrzę na fotografie cenniejsze od pereł, bo wiszą do dzisiaj na ścianie w domu strażaka w Pruchniku Górnym. Dziękuję ci za to, tato. Czytał Bogdan Dmowski.